W tym odcinku wykradamy już raz na zawsze to, co tam się znajduje o tu. Czyli Jacknall's Paw. Znaczy zmumifikowana ręka.
This is very odd.
Nie wiem, czy ona zauważyła minę. Powiem tak, ten odcinek nagrywam już trzeci raz. I mam nadzieję, że do 3 razy sztuka.
Is that you? There be's no classes today.
Za pierwszym razem nie wszystko poszło tak, jakbym chciał, żeby poszło.
Hello? Huh. I be's having too many imaginings lately.
Bo trzeba tutaj na ołtarzu złożyć albo krew, czego co nie wiem jak zrobić,
All be's well and goodsy.
albo zwłoki.
Yes?
Kurczę, co za... No bo nas zobaczy pokrak. O, pokrak jest jak najwyraźniej ślepy. Ma wielkie korzenie, ale bardzo małe owocka. No, dlatego... Tak, nie wszystko poszło tak, jak chciałem, żeby poszło. O, tym razem poszło tak, jakbym chciał. Aha, no i że trzeba tutaj... I teraz właśnie o to chodzi, że ten pokrak się nie liczy jako zwłoki, jako flesh, a nie jako blood. Także to już nie jest blood. Więc tak, tak jak było w rytuale zapisanym. Chowam strzałę na ołtarz, wodną strzałę na ołtarz. O, tu się odginają gałęzie, odginają, jeszcze nie można tego zabrać. No i flesh, czyli zwłoki jakieś. Gdzie ja jestem? Zabłądziłem. I teraz właśnie patent polega na tym, że znokautowana pani nie stanowi flesza. Trzeba by ją położyć na ołtarzu i strzelić w nią strzałą. Czego nie będę robił, ponieważ zauważyłem jedną rzecz w jednym filmiku, czego nie było widać, tylko było słychać. Jedna babka sama się zabiła. Spadła z tak zwanego rusztowania, jeżeli można tak powiedzieć. Zresztą zaraz zobaczycie. Kurde, telefon z ministerstwa, przepraszam. Tak, to właśnie był telefon z ministerstwa. Ciągle tylko przeszkadzają z tego ministerstwa. O, bardzo dobrze, że ta pani sobie poszła. Tutaj zaznaczę w poprzednim odcinku, w którym to się stało.
Is this right, Driftwood?
Ta babka stąd spadła po prostu.
He's like the trees.
Nie wiem jak, po prostu wzięła, spadła i się zabiła się. I mam darmowe zwłoki.
Słychać to. Jak tam przechodziłem pod spodem, to w pewnym momencie słychać takie No i to była właśnie ta babka. Niesiemy, niesiemy, niosu, niosu. No, a dlaczego nie chcę zabijać? Z tego względu, że bardzo wziąłem do siebie tytuł tej gry. Thief. A nie Killer. Killer to był taki film. No. I niesiemy zwłoki. Bez zwłoki. Ha, ha, ha. Bzdurny rytuał. Zabieramy co trzeba.
The Jacknall's paw. Well, I guess he's not using it any longer.
No na pewno nie. No, poza tym, drodzy widzowie, co jest jeszcze ważne, nagrywając poprzednią część, nie zorientowałem się, że, proszę spojrzeć, Objectives, znaleźć 3 special loot. Mamy 2. Ale przy okazji mam dobrą wiadomość. Wiem już, gdzie jest ten trzeci. Także nie będę się tułał bezwiednie i bez sensu po najbliższej okolicy, sprawdzając na przykład w takich miejscach jak ten krzak. Dlatego od razu pójdę i wezmę to, co już wiem, gdzie jest, ale pokażę wam, jak do tego doszedłem, gdzie to jest. Także czytanie wszystkiego, co jest napisane w Thiefie, czasami ma sens. Tutaj jest książka. I co? I co? I'm hiding my golden comb in my bedroom rafters. Sprawdziłem, co to jest rafters. To są krokwie. Takie coś. Podtrzymujące dach, czy coś w tym rodzaju. Bedroom jest... O, nawet tu się błyszczy. No, taka skrytka, że normalnie bym się nigdy nie domyślił. Dobra. I mamy już 90% zrabowanych dóbr. Jeszcze jest przed nami tylko... Chyba będę miał 100, bo przypominam sobie dwa miejsca. Przypominam sobie dwa miejsca, gdzie coś leży. Na zegareczek patrzę. 4 minuty, może zdążę. No, a ty idź stąd.
O, tak, taki szpagat robi Garret, jak się wychyla. Chyba ma czkawkę. Na wszelki wypadek. Muchy, co?
Too many buildings, not enough treesies, not woodsy, not woodsy at all.
Not woodsy. Not woodsy. Very much not woodsy. No. I teraz tutaj, żeby sobie nie wyłączyć przez przypadek. Do you want to continue? Yes, I want to... No, I not no. Tak, chcę do Pagan Tunnel, tak. Dobrze. Poprzednim razem wziąłem sobie, wyłączyłem wszystko. No i w tunelu paganów są dwie rzeczy, które... Jedną przeoczyłem bezczelnie, na szczęście zauważyłem na filmiku, jak przeglądałem jeszcze raz. Tutaj, no, między jabłkami leżał sobie taki coś. Mam już 95%. Tego pana ominiemy. Kurczę, chciałem to przeskoczyć. Walnąłem obcasem jak najmocniej się dało. To mamy już 95% i wiem, że jeszcze leży jakiś badziewny kamień, kurde, gdzieś w rogu. W tych kopalniach. Nie taki badziewny, bo też tam. O, właśnie ten. No, <laughs> jeszcze 1%, no ludzie. Dobra, już nie mam pojęcia, co jeszcze można znaleźć. Co tu jest jeszcze warte 1%? Naprawdę nie wiem. Wychodzimy. 1% w te czy we w te. Akurat skończył się czas, także.
So this is the Jacknall's paw. The keepers will be happy, but I doubt the pagans will be as pleased. There are more of them in the city than anyone knew, and now their secret's out. I just hope that when they go hunting for their property, they don't come looking for me, too.
Tak jest.